You here yet?
Yeah, where are you?
Sorry, son. You know it's just business.
Ambush, of course.
Sorry, man. Only room for one whip.
No i właśnie tak oto zaczyna się nasz kolejny odcinek z The Crew, w którym to Troy przygotował na nas zasadzkę. Nieładnie, Troju. No ale co mogę tobie powiedzieć? Tylko tyle. A mogę uciec twoim ludziom. I mamy właśnie to zrobić. Mamy przed nimi uciec. To nie jest łatwe zadanie. Pomimo tego, że mam szybsze samochody. Mam szybszy samochód. Okej, oczywiście się rozbiłem. Wiecie co? Może to szybciutko powtórzę. I wtedy od razu zaczniemy od samego początku. Może jakoś lepiej to pójdzie. Obawiam się, że to misja może być kolejna z tych właśnie trudniejszych.
Sorry, man. Only room for one whip.
No ale może być różnie. Okej, dobra. Mam was tutaj. Oni mają też bardzo szybkie jakieś te samochody, nie wiem dlaczego, ale no okej, niech im będzie. Chociaż ja mam tą szybką, mam tą wyczynówkę. Oczywiście helikopter, bez niego by się nie mogło obejść. Nie wiem za bardzo tak, gdzie mam uciec. Nie mam pomysłu, tak zerkam na tą minimapę i nie widzę dla siebie rozwiązania żadnego. Dobra, no nie, no oni już są tuż za mną. Nie wiem, jak oni to robią. Dawaj, żeby się pozbyć tego helikoptera, bo ten helikopter najgorzej mi tutaj miesza w planach. Dawaj, część z nich została, no ale właśnie, no jeden od razu zauważy, gdzie jedziemy i tak naprawdę, o, po wszystkim, dziękuję. Dostałem shota, chciałem tam skręcić i nie, no. I potem.
No oczywiście co? Nie, no myślałem, że helikopter, nie? Chociaż helikopter też mnie chyba goni. No ale to wszyscy jak po prostu jak mróweczki się mnie trzymają. Co mi nie za bardzo się podoba. Kiedy w końcu się skończy paliwo temu samolotowi? Helikopterowi, no. To jeszcze jest lekka przeginka trochę. Kurde, ja tam na dół myślałem, że jest zjazd, a oczywiście nie ma, bo bym wyjechał sobie na autostradę najchętniej. Oh my god. Dobra, helikopter już tam został, mam tylko tego jednego dziada na zdarzaku. No come on, serio? Ja już byłbym dawno za nimi. Jeszcze ten się tutaj znalazł, no nie wiadomo skąd. I kolejny helikopter, tak? Oczywiście, i blokady drogowe. Ach, weźmy to powtórzmy, bo to za długo trwa. Nie wiem, czy to powinno aż tak długo trwać. Ostatnim razem udało mi się szybciej uciec. A tutaj, że to miasteczko jest takie małe, no to tak też i tak ciężko jest uciekać.
Sorry, man. Only room for one winner.
Dobra, połowę nitra. Żeby nie było aż tak ten... Nie wiem za bardzo, jak ich tutaj no zgubić, no. To jest ten problem cały. Dobra, chodźcie, chodźcie tutaj, chodźcie. Teraz, jak ja się tam zatrzymałem, to oni się zderzyli. Nie. Kurde, serio? Come on! Im najlepiej jest uciec, jak oni są jedną grupą, bo wtedy to bardzo łatwo jest ich zgubić, a tak to niestety no już zaczynają się problemy później. No i ten helikopter, no. To jest moja największa zmora. Kurde, no nie mam nawet jak skręcić, no.
Jak? Ja się pytam szczerze, jak do jasnej? Dobra, chyba się udało. Uciekliśmy ludziom Troja. Wow! To nie było aż tak ciężkie zadanie jak tamto ze zniszczeniem autobusu, ale też było w miarę ciężkie. Ale to już było w miarę przyjemniejsze. No ale jednak to nic nie zmienia. Troy zrobił na nas zasadzkę. No ale my z niej wyszliśmy. I dobrze.
Alex, you okay?
Yeah, Troy came after me.
I think it's long past time we took him down.
Agreed. I'll let you know when it's time.
This is it, 510s. The ultimate showdown, the supreme war, the final face-off. Who will be the last man standing? Hmm? Only one more race to find out.
No i jeszcze jeden wyścig tylko pozostał. Dobrze. Bardzo się z tego powodu cieszę, że już tylko jeden wyścig. I jedziemy do San Francisco samochodem ulicznym. Ale to sobie muszę odpicować ten samochód uliczny. To aż niemożliwie mocno. Nie chcę Wiki. Będę potrzebował porobić trochę zadań. Bo jednak trochę tego jest. Potrzebuję samochodu ulicznego, czyli Chevrolet Camaro. Nam się przyda. No i potrzebuję też teraz zadań, które mógłbym tutaj zrobić. Czyli test precyzji. Niech będzie, to nam się przyda. Szybka podróż. Bo potrzebuję pilnie dosyć części do tego samochodu, żeby to zrobić. To zadanie. Przejeść pomiędzy bramkami. No raczej złota nie otrzymam, bo są to ciężkie zadania i nie na samochody uliczne. Ale chociaż z tego brązu bym się cieszył, a ja potrzebuję naprawdę mocnego auta. Chociaż jak czegoś nie zepsuję. Jest i złoto, no tego się nie spodziewałem. No ale dobrze. Jest fajnie, bo będę miał złotą część, która jest dosyć dużo warta. 45. poziom skrzyni biegów.
No i to jest dobre. No zobaczcie, jedną częścią 41 aż podbija. Dobra, to czyli mamy załatwioną skrzynię biegów. Potrzebuję jeszcze innych części, które możemy zdobyć. Ile tutaj jest potrzebne? 692. Okej. No, czyli jednak sporo potrzebujemy tych części. Ucieczka, silnik, to nam się przyda. Szybka podróż. Chociaż tutaj to samochodem ulicznym to raczej za bardzo się nie zabawię. Muszę zobaczyć, gdzie jest jakaś najbliższa droga. W którą stronę. Kurde, jak to wspaniale działa. Najbliższa droga, no powiedzmy, że może być w tą stronę, no ale wątpię, żeby to jakoś się udało. Samochodem ulicznym potem tym to będzie jedna z gorszych chyba rzeczy. Ja szybko muszę się wydostać gdzieś na jakąś drogę. Dawaj, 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 dojeżdżaj do tej drogi. Dobra, jesteśmy już na drodze. Ale to mnie zaraz złapie. No właśnie, nawet chyba brązu nie zdobędę przez to. No właśnie. Niby jeszcze miałem czas.
Car has been reported. Requesting units to head up.
Ale jednak się nie udało. Może będzie jakieś inne zadanie, lepsze. Test prędkości, redukcja masy. Test prędkości nawet może być. Tylko pytanie, gdzie on tam jest. On jest tutaj. Okej, dobra, to nam się to przyda. Tutaj w tym zawodzie prędkości musimy właśnie jechać tak jak najszybciej po trasie, że się uda coś zdobyć. Pomimo, że tam widzę, że właśnie tą wyczynówką jechał. Dobra, mamy brąz. Srebro. Złoto chyba nie będzie. A może będzie? A, jest i złoto, świetnie. Mamy i od razu awans na nowy poziom. I latający samochód. <gasps> Okej. Ale mamy nowy poziom i złotą część. To jest to, co nam się przyda do kolejnego odcinka. O, 577, czyli jeszcze potrzebujemy części. Dobra. Co jeszcze? Co my tam musimy sobie ze sobą zabrać? Czyli potrzebujemy jeszcze stówy. Potrzebujemy na przykład wydechu. Szybka podróż. Test slalomu. Znaczy...
Dobra, jedziemy. Akurat tutaj ten slalom prawdopodobnie mi jakoś dobrze nie wyjdzie, chociaż może... What the hell? Dawno już ulicznym samochodem nie jeździłem, no ale tak jak mówiłem, muszę go trochę podtuningować z tego względu, że on nim będzie rozgrywany ten ostatni wyścig. Będzie chyba tylko brąz. Tak, będzie tylko brąz, a byłoby srebro, gdybym tamtego jednego nie pominął. Więc weźmiemy to sobie, wyposażymy. Ale weźmiemy i sobie powtórzymy, właśnie z tego prostego powodu, że możemy mieć lepszy wynik. Gdybym tylko tamtego pierwszego nie ominął. Czy tym któregoś z tych kolejnych. Dobra. A, prawie złoto by było. No, prawie, ale prawie robi wielką różnicę przeważnie. Ale udało się to zdobyć. No i mamy 600, co dobrze nam wróży. Już jesteśmy coraz bliżej naszego uzyskania celu częściowego. Bo potrzebujemy jeszcze trochę. Hamulce też nam się przydadzą. Szybka podróż. Co to jest? Premia precyzji, czyli... A, tutaj okej, już wiem. Bramki. Musimy się zmieścić pomiędzy tymi bramkami i spróbujemy tego dokonać. Kolejny raz. No tu się nie zmieściłem. Brąz. Już zaraz tam widzę srebro, jest. I złoto. Świetnie. Kolejna złota część, która ląduje do naszego warsztatu. I są to tym razem hamulce. Ten odcinek będzie raczej chyba taki poświęcony na zbieranie części do ostatniego zadania. Do jednego z ostatniego wyścigów. I nawet dobrze. Test skoków, lepsza redukcja masy, ale redukcję masy mamy. Ten wirnik by się przydał. O, próba prędkości. Też świetnie. Akurat to się bardzo dobrze składa. Mamy tutaj tylko troszeczkę zakrętów. No ale myślę, że to nie powinno być większym problemem. Zobaczmy. No w ogóle nie w tą stronę mnie wytrzymało.
Aha, tylko skręcaj, mały. O, chciałbym, żebyś skręcał. Bo jak nie skręcasz, to jest dosyć kiepsko. Dobra, mamy brąz. Jeszcze 5 sekund. Przynajmniej... Nie, no serio? Ja już myślałem, że będziemy mieli to srebro. Wyposaż. A spróbuję od tej strony podjechać do tego. Może tak coś więcej wyjdzie. Bo jednak potrzebuję dosyć mocno tych części. A jak wygląda sprawa po tamtej stronie? Tutaj jest chyba bardziej prosta ta droga, co nie? No, jest prosta. Oj, tu jest prosta. Więc zrobimy tak. Nawet, żeby było szybciej, to wezmę sobie szybką podróż tutaj. O, w dobrym kierunku mnie nawet wyrespiło. Więc zrobimy sobie coś takiego. Tutaj użyję trochę nitra z połowy. I żeby później zaraz za tamtymi slalomami mieć możliwość dobrego przejechania tego. Dobra, nie jest źle. Chyba tutaj po tej stronie można zdobyć to złoto. No, a gdybym nie najechał... No kurde, przecież ja nawet nie najeżdżam, jadę cały czas po drodze. Dobra, przynajmniej będzie srebro. Srebro zawsze lepsze, ale też i złoto mogłoby być. Ach, ale dobra, zostawmy to już sobie tak jak jest. Srebrny wirnik też jest dobry. Premia do przyspieszenia. Już mamy 657 punktów. No i kontynuujemy zbieranie dalej. Jakie części nam jeszcze będą potrzebne? Redukcję masy już mamy. Opony. Opony nam się przydadzą. Jazda po linii. Szybka podróż. No i chyba po oponach tak naprawdę będziemy mogli... Ale po offroadzie to będzie kiepskie. Samochodem ulicznym. No, tak troszeczkę. Nie, tutaj to chyba nawet nie ma sensu tego robić. Skrzynia biegów. Test ucieczki, ok. Szybka podróż niech będzie. Może tutaj uda mi się jakoś lepiej uciec.
A tutaj mamy autostradę, więc nie wiem, czy to będzie aż tak dobrze. No ale zobaczymy. Może coś tam się uda zrobić i zdobyć jakąś dobrą część w miarę. Przynajmniej mam taką nadzieję. Dobrze by było. Come on. Wow. No weź, żeby chociaż ten brąz był. Dobra. Chociaż dobry i ten brąz. Zawsze to coś lepszego. 680. No to jeszcze jedną znajdźmy dobrą część, która nam da więcej. Może coś w Los Angeles się trafi ciekawego. Test prędkości, dyferencjał. Tutaj co mamy? Slalom. O, wtrysk paliwa, świetnie. I tam się wybierzemy, zrobimy ten slalom, bo slalomy lubię robić, umiem robić. Więc się zaraz tutaj wybieramy, dajemy nitro i lecimy slalom. Szkoda, że w mieście, no bo slalom w mieście jest o tyle trudniejszy, że przeszkadzają nam tutaj samochody ruchu ulicznego. No i tutaj oczywiście nie wyrobiłem się. Tutaj też nie, dobra, no to weźmiemy to, powtórzymy. Spróbujemy jeszcze raz. Okej. Tutaj muszę... Właśnie, tak, miałem to przejechać za pierwszym razem. Chyba złota nie będzie, bo tam widzę, że tamten koleś bardzo daleko uciekł. Ale brąz się przyda. Srebrem też bym nie pogardził. Może nawet i na złoto starczy? Ha, jest i złoto. Świetnie. Jak widzicie, te zadania bardzo fajnie można robić i można wygrywać bardzo dobre części. Właśnie takie jak te. I dzięki temu mamy 723 poziom, czyli już mamy spokojnie podrasowaną brykę i spokojnie możemy się wybierać do ostatniego wyścigu. Ale to... Znaczy to nie jest ostatni wyścig, to jest jeden z przedostatnich. Ale to już zrobimy sobie w kolejnym odcinku. Tak więc trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!